Netflix zaskakuje swoich widzów. W nadchodzący weekend platforma prezentuje szereg ekscytujących premier, które na pewno przyciągną uwagę niejednego miłośnika dobrego kina. Wśród nowości wyróżnia się adaptacja bestsellerowej powieści autorstwa Alii Trabucco, która opowiada o niezwykle silnej więzi między Estelą, pracującą jako pomoc domowa, a sześciolatką, z którą się opiekuje. To historia, która wzrusza i skłania do refleksji. Dla wszystkich fanów kina przygotowaliśmy quiz, który z pewnością stanowi miłą niespodziankę. Jeśli zdołasz zdobyć 100% punktów, możesz uznać się za prawdziwego mistrza filmowego. Film Płyn do mnie został wyreżyserowany przez utalentowaną chilijską reżyserkę, Dominę Sotomayor. Już sama produkcja porusza serca i może wywołać silne emocje u widzów. Choć nie oceniamy go jeszcze jako kolejnego hitu akcji, to niewątpliwie wiele osób dostrzega artystyczną wartość tej produkcji, zwłaszcza w zakresie kamery i narracji. Przyjrzyjmy się zatem szczegółom fabuły, które sprawiają, że film jest tak wyjątkowy. Historia przedstawiona w Płyn do mnie koncentruje się na wymagających relacjach międzyludzkich, takich jak opieka, dorastanie oraz budowanie więzi. Estelle, główna bohaterka, poświęca swoje dni i noce opiece nad sześciolatką. W trakcie ich wspólnego czasu między nimi rozwija się niesamowicie silna więź. Relacja ta z biegiem czasu staje się coraz bardziej intensywna, a bohaterki wspólnie tworzą swój własny, sekretno bliski świat. Taki układ prowadzi do różnych, często nieuchronnych konsekwencji, które mogą zaskoczyć widza. W filmie występują znakomite aktorki Maria Paz Grandjean oraz Rosa Puga Vittini, które nie tylko przykuwają uwagę, ale również skutecznie przekazują gamę emocji, które towarzyszą głównym postaciom w ich codziennej walce z rzeczywistością. Warto zauważyć, że Płyn do mnie, wyreżyserowany przez Dominę Sotomayor, fascynuje swoją emocjonalną głębią oraz nieprzeciętną kamerą, co sprawia, że wielu widzów nie pozostaje obojętnych na ten film. W Polsce Płyn do mnie jest dostępny wyłącznie na platformie streamingowej Netflix. Każdy, kto chciałby go zobaczyć, może skorzystać z abonamentu, którego koszt zaczyna się już od 33 zł miesięcznie, zapewniając tym samym dostęp do mnóstwa filmów i seriali. Nie zostawiaj oglądania na ostatnią chwilę, daj się porwać tej niezwykłej opowieści, która na pewno dostarczy Ci wielu emocji. A może w międzyczasie rozwiązujesz quiz filmowy? Sprawdź swoją wiedzę i przekonaj się, czy potrafisz odpowiedzieć na wszystkie pytania i zdobyć miano filmowego mistrza. Kiedy ostatnio byłeś świadkiem czegoś, co przekroczyło twoje oczekiwania? Zastanów się, jakie filmy lub tematy powinny zagościć na twoim ekranie. Zgłoś swoje uwagi do czerwonego telefonu Radia Z.